Koma to kosmos, to komunikacja.
Komórkami, aparatami i kamerami kręcimy nasze podróże oraz nasze życie za granicą. Jest to fajne, to przyślijcie to do Polonii w Komie. Polonia jest w Komie. W twoim domie.
Życzę Państwu przyjemnej podróży.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ten program nazywa się Polonia w Komie i mam wielką przyjemność zaprosić Was dzisiaj do Turynu, bo tam właśnie Susanna opowie dzisiaj, jak wygląda to miasto, jak wygląda jego jeden bardzo piękny, urokliwy zakątek historyczny, o którym ona wie wszystko i za chwilę nam powie, ile tylko może, który się nazywa Superga. Tam dzisiaj w Turynie spędzimy chwilkę z Susanną o pseudonimie NiePolka, która spędziła dwadzieścia pięć, czyli wszystkie lata swojego życia w Turynie, gdyż tam osiadła jej mama, niegdyś zakochana w pięknym Włochu i cóż mogła więcej zrobić? Zbudowała z nim dom w Turynie.
Pierwsze miejsce, które odwiedzicie e, razem ze mną, z moją pomocą, e, jest to e, Superga. Superga jest doliną, gdzie znajduje się kościół. E, historia tego kościoła rozpoczęła się drugiego września tysiąc siedemset szóstego roku, kiedy książę Vittorio e, Amedeo drugi w ciągu wojny pomiędzy populacją z Piemontu i e, francusko-hiszpańskimi, e, która właśnie się odbywała w Turynie w tym czasie, złożył e, ślubowania do Matki Bo- Boskiej i obiecał, że jeżeli uda mu się wygrać właśnie tej walki, to postawi pomnik właśnie do niej dedykowany. Wygraliśmy, więc powstał właśnie kościół na Supergę. Superga jest też punktem widokowym, z którego można zobaczyć całe miasto. Jak pogoda odpowiada, to można zobaczyć też góry i nawet Francję. Niestety Superga jest um, miejsce znanym na całej Włochy, dzięki też bardzo smutnej e, tragedii, e, bo w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku cała drużyna Ligi e, Piłkarskiej e, Tori- Torino, wracając z Portugalii samolotem, mieli tutaj e, wypadek. Drużyna w większości była angażowana w drużynie narodowej, więc Włochy.
Więc reprezentowała całego kraju. I no, żeby nie zapomnieć o tej tragedii, to co roku od tamtego czasu kibice właśnie Torino przychodzą tutaj i zostawiają swoje pamiątki nad pomnikiem, którego właśnie widzicie i, i którego można zobaczyć na tle kościoła. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Susanna, jak to możliwe, że mieszkasz dwadzieścia pięć lat we Włoszech i tak pięknie mówisz po polsku? Jak to jest możliwe? Myślę, że jest więcej takich osób, dla których Polska to wielkie serce, którego nie da się zapomnieć, to ojczyzna, która ciągle każe myśleć po polsku, mówić po polsku i marzyć po polsku. Mimo że tak naprawdę równie dobrze moglibyście powiedzieć, że jesteście Włochami, Francuzami, Niemcami, a nawet Rosjanami. Tymczasem Polski nie da się z serca wymazać, o czym przekonuje nas we wspaniałym swoim spacerze po Turynie i filmiku Susanna o przekornym pseudonimie NiePolka. Powiem więc to, co już dawno wiecie. Telewizor Rubin jest nasz, ale telewizja jest wasza.